Mangowe krótkie serie na prezent. Oczywiście na koniec zostawiłam kilka jednotomówek, które są poniekąd neutralne albo mają taki punkt zaczepienia, że jeżeli wiesz, że ta osoba coś takiego lubi, to teoretycznie powinniśmy trafić w jej gusta. Trzytomowa seria i wiesz, że obdarowana przez Ciebie osoba jest kociarzem. To powiedz mi, kto nie lubi pięknych, wzruszających historii o koteczkach i przede wszystkim o ich bezdomności, więc 50 centymetrów życia. Krótka seria zakończona i zmieścisz się praktycznie w stóweczce, a nawet Ci zostanie na jakieś żelki, bo jeden tom kosztuje 25 zł. Również trzytomowa seria, tańsza, czyli zostanie Ci jeszcze na jakąś czekoladę czy coś dodatkowego, czyli wzruszająca historia Wilcze Dzieci. Anime również jest dostępne, no i to pochodzi od Mamoru Hosody. Taniej, bo 19 zł za tomik. No dobra, ale mamy tylko 5 dych, musimy się zmieścić, więc dwutomowa historia, bardziej brutalna, minimum 16 lat i dla kogoś, kto lubi zakręcone historie i jeszcze do tego pętlę czasową. I to jest vibe filmu Na skraju jutra, czyli dwa tomy upchane pełną akcją. No to teraz jednotomówki, czyli mamy jedną zamkniętą historię, nie ma kontynuacji, czyli kompleksowo naprawdę sprawdzone przeze mnie historie. Tutaj rynek mang używanych, jesteś w stanie tą mangę zdobyć w okolicach 20 zł. O dziewczynce skaczącej przez czas również anime jest dostępne, można gdzieś sobie znaleźć. Natomiast to jest dla osoby, która wiemy, że lubi podróże w czasie. Było coś dla fanów koteczków, no to coś dla fanów pieseczków, plus wzruszająca naprawdę historia, można się popłakać, czyli o psie, który strzegł gwiazd. Ja wiem, ja już kilkukrotnie mówię Wam o tej historii, ale serio, zaufajcie mi, warto. Niby jest słonecznikowo, sympatycznie, pastelowo. To jest manga o życiu. Piękna. Teraz trochę mroczniej. Osoba minimum 17 lat, trudna tematyka i lubi tego typu utwory, no to żegnaj Eri. To jest ten sam autor co Chainsaw Man. I na koniec konkretny klocek horroru. Tytuł bardzo rozpoznawalny, znany, więc jeżeli wiemy, że ktoś lubi horrory, ale nie ma jeszcze w swojej kolekcji żadnego horroru w mangach, no bo jeszcze tam nie dotarł do tego obszaru, no to macie Uzumaki i on kosztuje okładkowo 60 zł, ale macie kompleksową, mega dobrą historię od mistrza horroru, czyli od Junjiego. I to dajcie mi znać, jakie krótkie serie również Wy polecacie w komentarzach i miłego dnia Wam życzę. Cześć!